No witam. Który to będzie dzień? Dzień drugi, czterysta. Czyli co? Czyli zaczynamy chyba od sprzątania piwnicy. No okej, starczy na dwa kuferki. Ile? dwieście sześćdziesiąt? Kurde, piątka zabraknie do, do jednej rzeczy. No ale o, plus sto pięćdziesiąt. Wszystko zgrane co do sekundy. No to będzie chyba jeszcze drugi albo trzeci rzut sprzątania, nie? <laughs> Bo ten manekin to tutaj nie za bardzo pasuje. No okej. Pora coś zarobić. Nie, gdzie ja tu wchodzę? Tutaj. Ej, bonusowa energia. Nie wiem, po prostu potem to wydam, żeby to przetracić i tyle, bo my tutaj w tej stówce i tak się chyba mieścimy. A zobaczymy, jak to będzie. Aha, coś tu się dodało, tak? Jakieś pieniądze się dodały. No i reszta sprzątania. Co tam jest w tym kufrze? Stare ciuchy. E, czyli dzisiaj co? Kosmetyki. Co tu się dzieje? Can you drop? Aha, do, do tego. E, do, do pudła. Dodatkowe miejsce. I to będzie ważne. To będzie ważne. E, ile? dwadzieścia diamentów. Co ja sobie dokupię? W tego typu grach to się przydaje rzeczywiście. Dobra, tutaj tych dwóch panów obsłużymy. <laughs> Jakby to nie brzmiało. Mm, aha, bo to chcę jeszcze mydło. Kurde. Yy, mydło jest po ręczniku dopiero. Dobra. Mydło po ręczniku. O to mi chodzi.
No to mamy tą rzecz najbardziej wymagającą. Coś tu można połączyć? No. Coś tutaj się odblokuje z miejscem. Dobra, nabombiemy dalej. Teraz jak na złość jest więcej szminek, nie? Dobra, mamy tutaj jakiegoś gogusia, z którym biegaliśmy, ale jeszcze obsłużmy tutaj tych dwóch panów. Coś, coś mamy z tą, z tą, jak to się nazywa? Washcloth? Nie mamy. Dobra. Tego tutaj z bielizną, nie? No, ze staniorem i gacierami też od razu. Może sobie gdzieś tu przesunę. Żebym miał obok siebie te dwie rzeczy, z których wyskakują wypasy. Dobra. O, tą też. Koszulkę damy na koniec. Czy tutaj coś jeszcze z tego się urodzi? Jest. Spauzujemy na moment. I co? Za sto czterdzieści, może kufer usuniemy. O Jezu, dopiero ciuchy z kufra. <laughs> Co za naciągactwo. Aha, i o kurde, tutaj się, zobaczcie, nowe linie fabularne tworzą. Brad, Troy, Eric, Baron. Ile to jest? Cztery chłopa. Cztery chłopa. Coś tutaj Eric raczej, raczej z innej orientacji, nie? Gdzie tu jesteśmy najbardziej zaawansowani? Z Erykiem, nie? A mimo wszystko może sobie, może tego Troja zobaczymy, koszykarza.
Hi, it's Troy. Cześć, tu Troy. Sorry for hitting you with the ball. Przepraszam za uderzenie ciebie piłką, bo my byliśmy na meczu koszykówki. I want to make amends. No pewnie jakiś tam, nie? Przeprosiny. I never forgive you. I... It was a jerk movie. No. Pierwszy, nie? I know, uh, but hear me out. Dobra. How about a personal arena tour? A, że mnie oprowadzi, tak? Po, po stadionie. Only you and me. O kurde. Sounds sketchy. No. Dobra. A ta, ta już że tutaj w szafce, tak? Ta jest ale dzira. Najpierw na golasa chciała biegać, teraz ten tutaj w szafce. Nothing sketchy, promise, trust me, good guy. Okay. I'll never trust you, okay, let's go. Ciekawe, co by było, gdybym powiedział, że mu nie zaufam. I tak by poprowadz- była poprowadzona fabuła, że pójdzie. A, czy się przebieramy? No powiem wam tak. To jest chyba najlepsze, nie? Aha, a, ale ja bym mógł sobie niby wybierać. A może tak rzeczywiście, tutaj za sześć dyszek, żeby nie było, że w jednym ciuchu chodzę, nie? Jakimś tam przepoconym. <laughs> No ten widzę w koszulce przepocona jest. Zobaczymy, co będzie. No co za pułapki tutaj na nas czekają. O kurde, co to było? O kurde. E, ręka albo kość. No nie wiem, rzućmy mu kość, może sobie pójdzie. Ten jaki przestraszony. O mój Boże. <laughs> Co to jest? Dalej, chodź tu. I co, że taką łapą czerwoną, tak? Jego drużyny pewnie, albo przeciwnej. Dobra. Ja się boję, co będzie z tymi dwoma następnymi. O kurde, no gościu się nie certoli, nie? <laughs> Może tak bardziej stonowana reakcja, nie?
Oh.
O, koszulkę, tak? Takie rzeczy.
Oh. Hi.
A, że, że rzuty takie, takie. No dobra, zrobimy pauzę tutaj. Pięknie. Juhu. sto siedemdziesiąt starczy. Mm. Mamy dwieście piętnaście, czyli tak, chyba uprzątniemy sobie jedną rzecz. O, dwie, dwie wypadły. A nie, to zniknęło. Wiecie co, jeszcze bym tutaj do tych stu czterdziestu bym dozbierał. I ten. Będziemy się żegnać. Będę musiał pojechać po zakupy świąteczne. W sensie jedzenie. <laughs> Tak, Jezus mówił, trzeba umyć okna na święta, kupić dobrego żarcia. No i to będzie moja misja. Ok, tutaj mamy te ciuchy. Dużo tego, w sensie, że ciuch wysokiego poziomu, że tak to powiem. Czy coś bym mógł tutaj odkryć? Tutaj jest spódniczka na dole, bluza, kapcie. To jest koszulka, ale koszulka akurat to nam się przyda do tego teraz, do zamówienia. E, tutaj są te. Go. Ile mamy? sto dziewięćdziesiąt, a ta chyba było sto czterdzieści pięć, co? sto czterdzieści. Nowa runda. Dobra, to sobie zostawimy na następny raz. Trzymajcie się, cześć.